Cześć, z tej strony Michał Undra dla naturalne kropka p l. Dzisiaj opowiemy sobie o odżywianiu dla zdrowej skóry, włosów i paznokci. Czy w ogóle odżywianie ma wpływ na naszą, na nasz wygląd, na naszą skórę, włosy i paznokcie? Oczywiście, że zdecydowanie tak. I tutaj y, takim ogólnym zaleceniem dotyczącym diety jest po prostu dieta nieprzetworzona i bogato odżywcza, bo mówi się o jakichś niektórych produktach, które mogą wspierać zdrowie skóry, że tam jemy jakieś konkretne owoce czy konkretne warzywa. To aż takiego dużego znaczenia nie ma, ale jeżeli będziemy mieli dietę bogatą w witaminy, składniki mineralne, o których zaraz powiem, to będzie to wpływać ogólnie tak szeroko zdrowotnie na zdrowie naszej skóry, ponieważ jeżeli mamy, wygląda to tak, że jeżeli mamy niedobory jakichś składników odżywczych, na przykład witaminy A, czy witaminy E, czy cynku, to nasza skóra będzie gorzej wyglądać, tak? Czy będzie bardziej sucha, może będą bardziej powstawały zmarszczki, jeżeli nie będziemy mieli też kolagenu czy białka w diecie, będzie to wpływać po prostu na regenerację i sprężystość tej skóry. I uzupełnienie tych niedoborów dietą lub suplementacją będzie bardzo korzystne, ale to nie jest też tak, że jedząc na przykład, nie wiem, tłuste ryby czy yy, owoce jakieś konkretne, ta skóra będzie od razu znacznie zdrowsza. No i jakie są składniki, które wpływają na zdrowie skóry? Można by było o wielu wymienić, omówimy sobie te podstawowe, gdzie na przykład witamina A jest bardzo znana pod względem takiego wpływu w ogóle na wygląd i na zdrowie skóry. W większości kremów i suplementów na zdrowie skóry występuje. Witamina A jest, występuje jako beta-karoten, czy ogólnie karoteny i jako y, taka retinol, czyli forma zwierzęca. Forma zwierzęca ma dużo, jest dużo jakby mocniejsza, ona nie musi się przekształcać w naszym ciele i występuje w tłustych rybach na przykład, czy y, na biale. Y, I to jest jedna z ważnych rzeczy, y, która wpływa na, nasze, na naszą skórę. Oprócz tego jajka, nabiał też jak najbardziej właśnie y, są bogate w witaminę A. Oprócz tego dla naszej skóry ważne są dobre tłuszcze i tutaj y, można zobaczyć wynik, wpływ właśnie tłuszczy trans, tłuszczy ogólnie niezdrowych, tłuszczy nasyconych w dużej ilości na niezdrowy wygląd skóry, a tłuszcze wielonienasycone i jednonienasycone, takie jak oliwa z oliwek, awokado, orzechy, y, takie oleje tłoczone na zimno wpływają na skórę bardzo dobrze i tutaj też stosunek tych tłuszczów y, dobrej jakości, jak najbardziej te dobre jakości tłuszcze będą wpływać na zdrowie skóry korzystnie. Jednym z najbardziej znanych tłuszczów, które wpływają dobrze na skórę, jest kwas tłuszczowy akurat omega sześć G L A, który na przykład mamy z olejku, w olejku z wiesiołka, z ogórecznika. To po prostu sam w sobie może wpływać korzystnie akurat na zdrowie skóry. Jeden z niewielu elementów, który ma takie y, zastosowanie. Poza tym y, ważne są w diecie antyoksydanty i polifenole i tutaj można powiedzieć, że po prostu znowu nieprzetworzona dieta bogata w owoce, warzywa różnych kolorów będzie tych polifenoli i antyoksydantów zapewniać dużo i to ogólnie dba o nasze ciało, o mitochondria i o zdrowie skóry i będzie dostarczać dużo witamin i składników mineralnych. Tutaj można powiedzieć też o cynku, o którym mówiłem. Jeżeli na przykład mamy dietę wegańską, to jest dużo większe ryzyko niedoborów y, cynku, który sam w sobie w suplementacji na przykład może wpływać też na zdrowie skóry korzystnie. No i poza tym, co w diecie jest ważne, to jest białko i kolagen. Jeżeli ogólnie w, w diecie albo mamy mało białka, naprawdę mało, czyli powiedzmy no mniej na przykład niż jeden gram na kilogram masy ciała, czyli ważąc sto kilogramów mniej niż sto gramów, czy tam ważąc pięćdziesiąt kilogramów mniej niż pięćdziesiąt, lub też mamy problemy mocne z wchłanianiem, czyli zaburzenia pracy układu pokarmowego, żołądka, jelit, to mogą występować niedobory białka i kolagenu, gdzie tutaj ważne są takie aminokwasy jak na przykład glicyna czy prolina, które nie występują aż w tak dużej ilości w mięsie, ale właśnie bardziej w produktach takich jak skóry czy podroby, czy jakieś takie na przykład wywary, napary, wywary czy zupy. Jeżeli jemy tylko takie produkty mięsne typowo, to tej glicyny, proliny może być trochę mniej i tutaj to może być problem właśnie z tymi aminokwasami, które bardziej wpływają na zdrowie skóry i dlatego też suplementacja kolagenem może być w tym wypadku korzystna, jeżeli tego białka w diecie jest mało lub no, nie jemy tych innych rodzajów białka. I ważna bardzo jest dla zdrowia też skóry i włosów, paznokci ilość kalorii. Jeżeli tych kalorii jest za mało, odchudzamy się cały czas, to zdrowie skóry przeważnie będzie pogorszone, po prostu i ilość kalorii wpływa, sama ilość kalorii wpływa negatywnie na zdrowie skóry i ta skóra będzie po prostu gorszej jakości, ale jedną z ważniejszych kwestii też przy odchudzaniu są niedobory, bo jeżeli jemy niskokalorycznie przez dłuższy czas, to bardzo łatwo jest nabawić się niedoborów witamin i składników mineralnych. Z kolei nadmiar kalorii oczywiście powoduje, że tyjemy, są stany zapalne i ta skóra zrobi się, robi się z kolei taka, no nadmiar skóry, tak, czy wiotka. No i pod względem też tutaj włosów warto zaznaczyć, że to jest oddzielna kwestia, szczególnie u kobiet, że na włosy wpływają też hormony, na przykład androgeny i nadmiar D H T u mężczyzn, jak i u kobiet może powodować wypadanie włosów. To jest coś, co można sprawdzić, jeżeli mamy problem z włosami. Pod względem paznokci i włosów korzystnie na właśnie zdrowie tych rzeczy wpływa na przykład biotyna, która w samych badaniach nie ma aż tak dużo tutaj badań naukowych pod względem wpływu na estetykę skóry, czy włosów, czy paznokci, ale w praktyce sprawdza się bardzo dobrze. Można też zastosować taki produkt, który zawiera wszystkie składniki dla zdrowia skóry, włosów i paznokci. Tutaj jest naprawdę wiele aminokwasów, o których mówiłem, i innych składników, które na to wpływają. No i jeszcze jedna rzecz pod względem zdrowia włosów, jeżeli te włosy wypadają, nie mamy jakichś tam problemów z samym odżywianiem, z jakimiś tam hormonami i tak dalej, to często może to być niedobór żelaza i tutaj warto zbadać sobie poziom ferytyny, ponieważ u kobiet szczególnie poniżej ferytyny trzydziestu te włosy często wypadają po prostu z niedoborów żelaza i z takiej anemii, to też będzie widać na morfologii. I żeby te włosy zaczęły wyrastać, tak, jeżeli mamy tych włosów bardzo mało i one bardzo mocno wypadają, to zwiększenie poziomu ferytyny do poziomu powyżej siedemdziesięciu często powoduje, że te włosy odrastają z powrotem, więc to można sobie monitorować ferytyną. Sam metabolizm żelaza wspieramy poprzez witaminę C, laktoferynę, spożywanie żelaza w diecie, a dopiero jeżeli to nie pomaga, to, to możemy zastosować żelazo w suplementacji. Także to są rzeczy, które wpływają w diecie i suplementacji na zdrowie włosów, skóry i paznokci.